piętnastego grudnia osiemdziesiątego siódmego urodziłam syna. Tak się mi los ułożył, że rodzice wcześniej zmarli, miałam młodszego brata, wyprawiałam mu wesele, następnie mieszkałam z babcią, byłam jedyną opiekunką. Pracowałam w żegludze bydgoskiej, zajmowałam kierownicze stanowisko, byłam kierownikiem służby socjalnej, często wyjeżdżałam w delegacje, w związku z tym, o, gdy mieszkałam w starym budownictwie, to niejednokrotnie jak przyjeżdżałam do domu, to babcia leżała w zimnym, nienapalonym mieszkaniu, no bo nie miała siły. Więc cieszyłam się, gdy w siedemdziesiątym ósmym roku otrzymałam na Bartodziejach w ramach przyspieszeń dla zakładów pracy, tak to wtedy się nazywało, mieszkanie spółdzielcze. I tam jeszcze z babcią mieszkałam. Babcia jeszcze ze mną tam w tym mieszkaniu pięć lat pożyła. Miała osiemdziesiąt dziewięć lat, jak zmarła, ale cieszyłam się, że te ostatnie lata babcia miała ciepło w domu, cieszyła się z tego. Małe to były pokoiki, ale mówię, babciu, masz tak, zawsze miałaś duże mieszkanie, a teraz masz takie malutkie. Ona mówi, dziecko, ja się tylko cieszę z tego, że mam ciepłą wodę, bo już w tym zimnej wodzie to reumatyzm miałam, a tutaj mam ciepło. Nie trzeba było w piecu palić, było ciepło, ciepła woda. I ostatnie lata babcia chociaż pożyła sobie w wygodzie. Tak mi się los ułożył, że ja dopiero urodziłam dziecko swoje pierwsze w osiemdziesiątym siódmym roku. I ciocia Zofia Koczorowska, właśnie ta dziadka, siostra, nauczycielka, która wydała tam ten pamiętnik o swoich, o swoim rodzeństwie, ona napisała piękny wierszyk, mi ułożyła listy, pisała, mam tu te listy załączone. Ona pisała, jak urodziłam to dziecko, mi listy i wspomnienia takie rodzinne.